Coroczne spotkanie bożonarodzeniowe prezydenta Olsztyna Piotra Grzymowicza z przedstawicielami redakcji lokalnych mediów.
Wykonujecie wyjątkową pracę, wyjątkową misję. To wy informujecie na bieżąco naszych mieszkańców o wszelkich wydarzeniach, o wszystkim, co dzieje się chociażby w naszym mieście, w naszym regionie. Chciałbym Wam gorąco i serdecznie za to podziękować.
19 grudnia w gościnnych progach Pałacu Młodzieży w Olsztynie na zgromadzonych gości czekał krótki występ artystyczny w wykonaniu podopiecznych placówki.
Piosenki z dzwonkami, świąteczne śpiewanie.
W imieniu zespołu Pałacu Młodzieży, który tworzy tą niesamowitą placówkę, która ma taki klimat rodzinny, życzę wszystkim mieszkańcom, a szczególnie naszym wychowankom, dużo zdrowia, rozwoju swoich talentów, zajrzenia w czasie tym świątecznym w duszę i realizacji tego właśnie, co mamy w środku, co w nas drzemie.
Jak na tradycję przystało, była okazja do dzielenia się opłatkiem, składania życzeń i wspólnego śpiewania kolęd. W świąteczny nastrój wprowadzało wspólne wykonywanie ozdób choinkowych. Była okazja, aby przynajmniej na chwilę znaleźć czas na nieoficjalną rozmowę w przyjaznej atmosferze, a nawet szansa na niekonwencjonalne zdjęcie pamiątkowe.